Drobne rzeczy cieszą. Słuchajcie, to co Wam wspomniałem, że te tablice rozdzielcze, przypominam, wcześniej pokazywałem, plastikowe, no po prostu nie są ładne. I w szczególności, jeżeli całą tapicerkę robimy z ładną nicią, z ładnym szyciem, to tu wyprofilowaliśmy to sobie <clears throat> tak jak chcieliśmy. Bardzo ładna buła wyszła. Te białe punkciki, które widzicie, to jest miejsce na otworowanie pod lusterko. Drukujemy teraz podkładkę, tak, drukujemy, dobrze usłyszeliście, pod głośnik. Więc zamiast męczyć się w stolarkę, ponieważ to jest restomod, to na komputerze mamy zaprojektowany odpowiedni wymiar i sobie to wydrukujemy. Tutaj oczywiście detale i chromy dopiero zaczną czynić te Wnętrze ekskluzywnym. Tutaj się pojawi rączka taka, której może się pasażer trzymać. No auto jest 300+, więc jakby ładne, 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 no prawie 400 koni będzie ten egzemplarz, więc będzie się czego trzymać. Tu wchodzi fajny chrom, Wam pokażę. Na chrom, aluminium. I to wszystko zacznie czynić jedną wielką, piękną całość. Oczywiście nie będę tego wciskał, bo to się ma lekko wciągnąć w tą naszą tapicerkę. Tutaj będzie też ta rączka, która ma oczywiście kolor czerwony, plus tutaj te dekory chromowane, więc to wszystko zaraz zacznie wyglądać bardzo ekskluzywnie. Oczywiście cały czas pasażer musi widzieć napis, żeby wiedział, jakim autem jedzie. Podobnie jest dla kierowcy jest też dedykowany napis, który przypomina, czym się poruszamy. W bagażniku, a zamknięty jest, trzeba przekręcić, więc musiałem mieć śrubokręt. Tutaj się nie naciska, tylko się przekręca. Więc nie powiem Wam, co jest w bagażniku, ale pracujemy nad tapicerką bagażnika. <laughs> Tutaj wycięte już są wstępnie płyty do drzwi. One muszą być pasowane. Bardzo ważne jest przy naprawie Corvetty, żeby wszystkie dziurki pozalewać epoksydem, ponieważ przez okres użytkowania często one się rozgiglały i nie trzymają śrubek, więc na wszelki wypadek są zalane, więc będziemy tworzyć je na nowo. Czyli będziemy najpierw panel nawiercać minimalne, małym otworkiem prowadzącym w epoksydzie. Będziemy boczek lekko formować, bo on powinien być wygięty. Potem go okujemy tutaj stalowym parapetem. Potem oczywiście zrobimy otwory na wszystkie chromy i tak dalej, i tak dalej. Więc boczki produkujemy od zera, inspirując się tylko oryginałem. Będzie to zrobione też na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o wykończenie tapicerskie. Będzie skóra, będzie aluminium i tutaj w momencie, kiedy zamkniemy drzwi, jest bardzo ważne, żeby boczek ładnie łączył się z tablicą. I teraz my tu cały czas mamy możliwość ruchu i ustawiania. Są takie okucia lakierowane w kolorze czerwonym, które będziemy dopasowywać do drzwi, czyli musimy to wykończenie wykonać wspólnie i razem z drzwiami, żeby to ładnie pasowało. Trudna rzecz, która się dzieje na stole, to jest szyba. Szczerze, Łukasz ją już robi prawie tydzień. I każdy, kto miał do czynienia z Corvettą C1, to zdaje sobie sprawę, jaka to jest walka. Tu są odlewy znalowe, tu są stalowe ramy, tu są uszczelki trzymające to, tu jest kwasówka, tu jest u góry stal. Po prostu Armagedon, żeby tą szybę skręcić. Ta szyba jest całkowicie przykręcana do karoserii, ona nie ma żadnych właściwości, które <laughs> zabezpieczają kierowcę w razie wypadku, rolki czy tego typu rzeczy, ale ma funkcję, która trzyma softtop. I teraz to oprócz tego, że szyba ma ładnie wyglądać, że mają ładnie chromy leżeć, które nigdy nie leżały ładnie w Corvette C1 fabrycznie, to muszą jeszcze się spasować z mechanizmem softtopu. My mechanizmu softtopu jeszcze nie robiliśmy, nie lakierowaliśmy, właśnie z tego powodu, że my teraz szybę dopasujemy bardzo ładnie, ona też musi tutaj pasować z tym rantem.
Skręcimy ją, oczyszczony mechanizm soft-topu ewentualnie podrobimy, jeżeli by się okazało, że jest niedokładnie dolegający i dopiero wtedy go polakierujemy, a sam materiał uszyjemy na wzór oryginału, ale ze ekskluzywnych materiałów. I teraz zobaczcie, pojawiło się parę kolorów. Mi się wydaje, że już zaczynacie widzieć tą wizję, ale generalnie ten kolor będzie nawiązywał również do poszycia dachu składanego, więc to zacznie bardzo fajnie wszystko wyglądać w całości i będzie też chodnik jasny. On nie będzie czerwony, nie będzie to całkowicie monotoniczne wnętrze, oprócz chromów, dodatków aluminiowych, bardzo dużo detali, które jest wewnątrz aluminiowych i chromowanych, to dojdzie jeszcze chodnik z czystej wełny, obszywany fajnie, żeby to było po prostu bardzo ekskluzywne. Generalnie my teraz nie będziemy całego wnętrza wykonywać. Alina z Łukaszem wykonują tylko te elementy, które nam pozwolą teraz montować tablicę rozdzielczą, elektrykę. Zobaczcie, tu w ogóle nie ma ani jeszcze wiązki w tym samochodzie, a większość prac przy normalnej renowacji zaczynamy od wiązki elektrycznej. Tutaj inaczej, ta wiązka przeszkadza w montażu wycieraczek, przeszkadza w pracach tapicerskich, więc jakby wykonywane jest poszycie tablicy, ponieważ reszta elementów jest zrobiona z aluminium lakierowanego, z odlewanego z nalu i to ma wszystko być w kolorze, tak jak dolna półka.
Spielberg za robotę się wziął, no Fronczewskiego chcą z niego zrobić. Kurde.
<laughs> Jeszcze żeby jakąś aktorkę znalazł czy coś.
Fuck, fuck, fuck.
Tego się już nie odzobaczy.
No. Mówi ten, ja tu chciałem pędzla, on mówi, człowieku, ja całe życie na szmacie latam, co ty robisz, no nie dawaj szmaty, ci pokażę jak się...
I akcja.
O, akcja! Spielberg akcja, tak? Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Przechodzimy do następnego etapu w składaniu korwetki. Mianowicie szykujemy mechanikę. Troszkę części przyszło, jak widać, ale może przejdźmy do ważniejszych rzeczy, bo muszę Wam pokazać, co Spielberg zrobił. Ha! Zobaczcie. To jest jego własnoręczna rękodzieło, robota. Proszę bardzo. Także dołożył cegiełkę. Jeszcze oczywiście będzie kilka warstw, będzie bezbarwny. Tutaj mamy stary wzór. Może uda się jeszcze znaleźć instrukcję oryginalną do korwety, którą przykleimy na to zamknięcie koła zapasowego. A wracając do rzeczy mniej ważnych, tak jak widzicie, szykujemy silnik. Mamy tutaj troszkę modyfikacji. Przede wszystkim mamy tłoki KB, troszeczkę nowocześniejsze z poprawioną stopniem sprężania. Mamy ostry wałek. W tej chwili czekamy jeszcze na, bo dałem balanser, śruby i koło zamachowe do wyważenia wału. Jak te rzeczy przyjdą, czyli głowice i właśnie wał korbowy, to zajmiemy się składaniem dołu. Natomiast głowicę jeszcze ja chcę zrobić porting. Właściwie to dwie rzeczy. Zrobimy porting, czyli poprawimy przepływ powietrza z mieszanką, znaczy <laughs> mieszanką, czyli powietrze, paliwo. I zrobimy też port matching. Może to nie jest jakaś turbo efektywna rzecz, natomiast daje to, że poprawiamy troszeczkę fabrykę. To może jak już będą głowice, to pokażę, natomiast no, tutaj głowice były splanowane, więc trzeba też dopasować ten kolektor ssący. Będzie też oczywiście kolektor Edelbrock, który będzie poprawiał i moc, i właściwie wkręcanie się na obroty, bo to jest tak zwany air gap RPM, czyli dwukomorowy kolektor ssący. Jak przyjedzie, to też pokażę właśnie różnicę. Bardzo fajna rzecz, bardzo udany produkt właśnie performance z Edelbrocka. Następna rzecz, też szykujemy skrzynię biegów. Także skrzynia jeszcze troszeczkę ją tam odbajerujemy, ona jest po regeneracji, natomiast ja tam jeszcze swój taki sznyt dodam, żeby ona troszeczkę lepiej wyglądała. Mamy już nowe uszczelki, mamy szklanki, mamy popychacze, także można powiedzieć, że wszystko jest gotowe do montażu. Z modyfikacji to jeszcze Wlew oleju zakładam z taką rurką, bo w korwetach jest taki przypadek, niektórzy klienci się tym stresują, że spod korka oleju, on ma taką mini odmę, taki separator, często wydobywa się para, no i też potrafią być takie tłuste opary oleju, jest to, no, źle to wygląda, więc przez tą rurkę połączymy się z obudową filtra i będzie odsysanie par oleju. Tak jak widzicie, mamy już założoną szybę. Zacząłem sobie pasować deskę rozdzielczą, polakierowałem ją jeszcze, to znaczy obudowę zegarów jest polakierowana, tam będę musiał jeszcze ją troszeczkę spolerować, natomiast zawsze sobie przykładam wstępnie, bo ona jest teraz luźna, ale tak jak tu widać, można jeszcze dużo zmienić, poprawić tutaj te tolerancje wszystkie, tak? Więc ja robię w ten sposób, że przymierzam sobie deskę, kładę się do góry nogami pod nią i skręcam ją na samochodzie. Dlatego, że tutaj ten zegar, tak jak widzicie, prędkościomierza jest luźny. On potrafi kolidować. Potrafi jakby, jest tak, on jest tylko na 3 śrubki, więc no, trzeba to najpierw tu ładnie skręcić, później ustawić zegar, później zdejmuję wszystko, zakładam dopiero obrotościomierz. A propos obrotościomierza, też jest taka ciekawostka, że akurat w tym aucie tego nie było, ale w korwetach w latach 50. w obrotościomierzu był licznik motogodzin. Czyli oprócz tego, że mieliśmy przebieg w milach lub w kilometrach, ale oryginalnie było tylko w milach, był licznik motogodzin. Jak znajdę taki stary, bo gdzieś mam, to Wam pokażę. Jeśli chodzi o deskę, no to powiedzmy, że w 99% wszystko mamy spasowane. Została jeszcze kwestia głośnika. Otwory mam zrobione, natomiast tutaj są takie wypustki, pod które też się muszę podciąć w gąbce i w skórze, żeby on ładnie siadł, ale na razie tego nie zakładam, bo stwierdziłem, że założę troszeczkę mocniejszy głośnik, bo mamy oryginalny GM-owski, ale znalazłem fajny, nowoczesny głośnik, który może jakiś mini wzmacniacz założę, bo tutaj niestety jest fabrycznie jeden głośnik. W niektórych korwetach montowałem jeszcze w tych kick panelach tak zwanych, czyli w tych przednich panelach boczków, można powiedzieć takie przedłużenie boczka, tam montowałem głośniki.
No ale tutaj klient i Tomek właściwie zadecydowali, że ma być taki oryginalny look. Też w swoim czasie Wam pokażę różnicę. Są zwolennicy, są przeciwnicy. Mi to jakoś tam nie boli, jeździłbym. Natomiast fajnie by było właśnie mieć, bo tak więcej tych głośników. Jak zakładałem w poprzedniej korwecie, którą robiłem, no to ta muzyka w miarę grała. Tutaj no niestety na tym jednym głośniku przynajmniej chcę właśnie założyć jakiś porządny jeden głośnik, żeby cokolwiek tam brzęczało, bo te fabryczne no to jest katastrofa. Radio zakładamy z Bluetoothem, nowoczesne, wygląda jak oryginalny Wunderbaum, waży też wielokrotnie mniej. Jeśli chodzi dalej o następne etapy, to szykuję sobie bagażnik. Tu właśnie stąd nieoceniona pomoc pana Spielberga. Także jak już będziemy mieli to zamknięcie koła zapasowego, to no muszę tutaj przemyśleć, bo fabrycznie, tak jak tu widzicie na schemacie, był umocowany klucz i pokrętło do podnośnika, no ale my to mamy wszystko w skórze, tak? Fabrycznie tutaj była po prostu tylko taka, powiedzmy, cerata leżała. Więc muszę sobie to spasować wszystko ładnie. W tej chwili będę dorabiał takie ograniczniki tutaj do tych boczków i chcę przerobić tutaj ten panel, który zamyka softtop, tak żeby jakoś w miarę sensownie wyglądało tutaj otoczenie zawiasów. Także chcę prawdopodobnie wydrukujemy w 3D zaślepki, które polakieruję w czerwony połysk, tak mniej więcej, żeby było kolorystycznie jak we wnętrzu, czyli będzie czerwona skóra ta sama i zresztą tu leży na podłodze i będzie wykończenie w takim czerwonym połysku. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało, więc tu można powiedzieć, że bagażnik zamkniemy. Jeszcze muszę też dostarczyć Alinie drugą pokrywę bagażnika, żeby sobie ładnie zrobiła szablon do tej skóry pikowanej, która tutaj idzie. Ale to jeszcze z tym też mamy czas, dlatego że za kilka dni dosłownie przyjdą mi zamki nowe. Jak zmontuję zamki, to wtedy będzie można już zamknąć temat, przykleić uszczelkę, przykleić to pikowanie. I na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie.
I teraz tak, czy ta naklejka jest potrzebna teraz w montażu samochodu? Nie. Dlaczego ją przyklejamy?
Bo jest piątek.
Bo jest piątek, żeby było o czym śnić w weekend, rozumiecie? Przykleja się naklejkę i będziemy sobie śnili o tej naklejeczce na dykcie i marzyli, co zrobimy w następnym tygodniu przy aucie. Bo na tym polega fascynacja właśnie autami zabytkowymi, że my kochamy to robić, kochamy przy tym pracować, kochamy przyklejać naklejki, bo to jest taki efekt wow, ale problem jest z tą naklejką w rzeczywistości taki, że nasze umysły uwielbiają, żeby wszystko było skończone. Żeby pokrywa koła była skończona, ma ocynk, ma lakierowanie, ma śruby wprowadzone i ma naklejkę.
Znaczy tak szczerze, przerwę ci, to za każdym razem jak Alina przyjeżdża, to mnie pyta, czy zrobiłem tą naklejkę i tą dyktę, no nie?
Naklejkę.
Ale ma trochę racji, bo tu chodzi o to, że ja muszę jej te panele, tak jak tam mówiłem we wcześniejszym wejściu. <laughs> No więc chodzi o to, że ja muszę jej spasować te boczki i ona później całą tą płaszczyznę, tą, którą widzicie wykreskowaną, musi wejść za tą płaszczyznę w skórce. Bo tu wymyśliliśmy w tej wetce tak, że skórę zrobimy aż dotąd. Czyli całą tą płaszczyznę wykleimy. Nawet jak ktoś tą pikowaną ceratkę podniesie, no to będzie prawdziwa skóra. I wszystko w bagażniku, i panele, i ta wykładzinka, i naklejka nie jest ze skóry.
I naklejka. Znaczy wiesz, będzie wyżej tam gdzie naklejka, więc jakby to z tego wynika.
No, ale to chcę zrobić tak, że tą naklejkę przykleję i całość bezbarwną polakieruję.
No, ale w rzeczywistości to jest tak, że ja zawsze w zakładzie mówię do chłopaków, jak robią robotę, to pamiętajcie, że w systemie binarnym 99% wykonanej roboty to jest robota niezrobiona. Więc jakby, żeby coś zaliczyć, że jest zrobione, że na naszej liście to do na dany dzień mamy must to do.
Must to do!
Była płyta i między innymi właśnie naklejka, ale słuchajcie, dużo o tym mówimy, ale jest to ważne dla też przyjemności dnia, że praca jest skończona. Bo wtedy się człowiek zmęczony, spocony, ale robota zrobiona, śpi się dobrze.